Cześć, Szymon z tej strony, witajcie na moim kanale. W kolejnym odcinku Przeczytane z biblioteki powiem parę słów o Lidze Niezwykłych Dżentelmenów. Są to komiksy autorstwa Alana Moore'a i Kevina O'Neilla. Bardzo, bardzo specyficzne. Komiksy te zostały wydane przez Egmont, w zasadzie w roku 2022 wznowione, bo już było wcześniejsze wydanie. Komiksy te wypożyczyłem w Książnicy Beskidzkiej w Bielsku-Białej, w Bibliotece Głównej przy ulicy Słowackiego. Mam tutaj takie fajnie ułożone. Oczywiście jest to twarda oprawa, dwa pierwsze tomy. Ostatnio jeszcze wyszła trylogia Nemo. Nie wiem, czy chyba tutaj jest... O, zaznaczona Nemo trylogia. Też niedługo ją będę miał wypożyczoną. Co to jest ta Liga Niezwykłych Dżentelmenów? To jest, można powiedzieć, grupa awanturników. Bardzo, bardzo specyficzna. Dziwna, niezwykła. O, w sumie niezwykła to jest dobre określenie. Nadzwyczajna, niestandardowa, ekstraordynarna. Która pracuje, można powiedzieć, dla brytyjskiego rządu. Są kimś w rodzaju agentów, jakby oddział specjalny brytyjskiego wywiadu. I pierwszy tom w zasadzie to jest rekrutacja, czyli na polecenie pana Bonda, to swoją drogą niezła zabawa nazwiskiem. Pewna kobieta wykorzystuje, wyleciało mi tutaj jak ona ma na imię, panna Moray. O, panna Moray rekrutuje po kolei członków tej Ligi Niezwykłych Dżentelmenów, czyli ludzi, istoty o niezwykłych umiejętnościach typu Alan Quatermain, Nemo, Dr. Jekyll, Mr. Hyde i generalnie mają tutaj swoje pierwsze zadanie. Jest jeszcze niewidzialny gość, tylko w tym momencie wyleciało mi z głowy, jak on się nazywał. No ale też pasuje do tej grupy, nazwijmy to, dziwaków. Oni muszą wykonać swoje, nazwijmy to, pierwsze zadanie, czyli odzyskać jakiś substancję umożliwiającą latanie, czy generalnie będącą bardzo niebezpieczną rzeczą. I wykonują to zadanie na zlecenie właśnie MI6, czyli brytyjskiego wywiadu. Tutaj mamy pana Bonda, którego przełożonym jest pan M. Ci, którzy oglądają filmy z Jamesem Bondem, kojarzą, że właśnie szefem wywiadu, czy tam w wywiadzie bezpośrednio przed premierem odpowiada właśnie M. Ostatnio grany był przez Ralpha Fiennesa. I tak, pierwsze zadanie, rekrutacja i pierwsza misja. Klimatyczne, bardzo specyficzne. Nie mówiąc o tym, że no jest to niestandardowe. Do tego bardzo intrygujące rysunki. Jak sobie się przyjrzycie tym kadrom, One są ciekawe, artystyczne. Nie są hiperrealistyczne, bo cała historia w ogóle niewiele ma wspólnego z realizmem. Nie są też super szczegółowe zazwyczaj, ale niektóre kadry mają pełno detali. One są po prostu idealnie skrojone pod tą historię, bo czasami mamy pewnego rodzaju karykaturę, która jest celowa. Nie, czasami mamy sytuację taką, że wygląda to po prostu perfekcyjnie, czytelnie, więc bardzo, bardzo dobrze zrobione pod względem graficznym, dopasowane. Pierwsza misja, rekrutacja. Tu już mamy tą grupę zawiązaną, naszą grupę dziwnych indywiduów. Tym razem mają sprostać kolejnemu zagrożeniu. Tym razem zagrożenie jest pozaziemskie. I powiedziałbym, że wykorzystuje tropy z czegoś, co było w kinach w latach chyba 50. pewien film, później było remake w XXI wieku, 2005, czy coś koło tego. W każdym razie nie chcę powiedzieć nic więcej, ale to jest taka wykorzystanie klasycznego mechanizmu SF. W ogóle cała ta Liga Niezwykłych Dżentelmenów, cała te dwa tomy i pióra Alana Moore'a, to jest dużo zabawy konwencjami, znanymi tropami, gdzieś tam ktoś tam w popkulturze, szczególnie brytyjskiej, usłyszał. Tu jakieś motywy a la James Bond, tutaj podejrzenie, że się pojawia motyw z Sherlockiem Holmesem. Quatermain też gdzieś tam się przewijał, przynajmniej tak mi się kojarzy, gdzieś tam migał. Tutaj mamy Dr. Jekyll, Mr. Hyde, też powszechnie obowiązuje w popkulturze. Pojawia się Wyspa doktora Moreau, jeżeli dobrze pamiętam. Czyli takie rzeczy, które gdzieś tam, kiedyś tam ktoś kiedyś prawdopodobnie słyszał, a tu są to wszystko wymiksowane i do jednego wora wrzucone, że tak określę. Bardzo sprytny sposób, kreatywny i powiem tak, że komiks mi się podobał dużo bardziej, oba te tomy, teraz, niż jak je czytałem kilka lat temu. Troszeczkę podchodziłem do nich, jak to się mówi, jak do jeża, że tak nie byłem przekonany, ale teraz czytałem i czytało mi się fajnie. Postacie są ciekawe. Panna Murray ma, powiedzmy, swoje, ogólnie rzecz biorąc, traumy czy problemy, z które musi przezwyciężyć. Nemo ma specyficzne podejście. Gościu niewidzialny też jest specyficzny. Bardzo twórcze, znaczy twórcze. Nie jestem w stanie powiedzieć, czy twórcze, ponieważ nie znam do końca pierwowzoru. Bardziej znam doktora Jekylla, Mr. Hyde'a z opowieści z popkultury, czy z kultury masowej, a niekoniecznie z pierwowzoru literackiego.
czy filmowego, bo nie wiem nawet od czego to się zaczęło. W każdym razie on tu jest fajnie, fajnie jest wpleciony, ten Dr. Jekyll, Mr. Hyde. Bardzo, bardzo specyficzna historia, bardzo specyficzne podejście, bardzo dziwna grupa, niejednokrotnie się nie zgadzająca, mająca swoje problemy, swoje podejścia. Ogólnie bardzo ciekawe. Przy czym jak ktoś podchodzi do komiksów na super serio i liczy na to, że w komiksie takim jak Liga Niezwykłych Dżentelmenów, gdzie mamy doktora Jekylla, Mr. Hyde'a i niewidzialnego typa, że tu będą rzeczy, które mają realistyczne, no to się odbije. No nie ma siły po prostu. No. Jest to historia science fiction, gdzie mamy ciekawych, dziwnych bohaterów, ale co najważniejsze, to nie jest realistyczne, bo nigdy być nie mogło. Ale za to jest ciekawe. I to trzeba przyznać. Jeżeli jesteście zainteresowani lekturą, mieszkacie w Bielsku-Białej, zapraszam do odwiedzenia biblioteki. Te dwa tomy są z biblioteki głównej. Z tego, co się orientuję, Liga Niezwykłych Dżentelmenów, to poprzednie wydanie jest w filii na osiedlu Słonecznym, więc tam też możecie się udać i sobie zobaczyć, jakie komiksy mają i sobie ewentualnie wypożyczyć. Warto z tą historią się zapoznać. Tom pierwszy, tom drugi, rekrutacja, pierwsze zadanie, z fajnymi twistami fabularnymi. Dwójka też ma twisty fabularne, też ma takie zmyłki tropów. I jeszcze w ogóle taką jeszcze ciekawostkę powiem wam na koniec. Coś, co mnie po prostu rozbrajało, to to, że na koniec każdego rozdziału można powiedzieć, że było takie jakby zdanie podsumowujące albo na zasadzie takiej zachęcające, czytajcie dalej. Tutaj w następnym numerze niniejszego periodyku obrazkowego znajdziecie kolejne sceny, które zadziwią was i zachwycą. Poznacie także kilka epizodów nieco frywolnej natury, które nasze czytelniczki z wstydliwością i delikatnością właściwą swej słabej płci zechcą zapewne pominąć. Dużo takich ogólnie podsumowań, czyli mamy końcowy kadr każdego zeszytu i podsumowanie, co tu się wydarzyło i takie zachęcenie do ciągu dalszego. Bardzo specyficzna forma. Ja gorąco polecam. Napiszcie mi w komentarzach, czy znacie tą serię, lubicie, czy generalnie dla Was to jest coś, o czym nigdy wcześniej nie słyszeliście. Z mojej strony to tyle. Trzymajcie się. Do następnego razu. Cześć!